Burmistrza, pana Wojciecha Kankowskiego i Tomasza Szymkowiaka, pana przewodniczącego Rady Miejskiej, gdzieś z gwiazdą tutaj znajdziemy, nie wiem, czy przed, tam jest pan Witold Szmitke i wszystkich radnych również witam. Myślę, że
ofiara w intencji wszystkich uczestników tego orszaku. Niech Jezus Chrystus błogosławi wszystkim, niech obdarza potrzebnymi darami łaski, a przede wszystkim radością życia. Niech ta radość bierze swój początek z prawdy, że wszyscy jesteśmy zbawieni. I chcemy dzielić się tą radością, że Chrystus, Zbawiciel, objawił się całemu światu. Chcemy ze wszystkimi się dzielić tą radością. Dlatego też serdecznie wszystkich pozdrawiam. Jest to, przypada już 12. edycja Orszaku Trzech Króli w 800. rocznicę pojawienia się tradycji jasełkowej, u podstaw której jest święty Franciszek z Asyżu. To on po raz pierwszy zbudował jasełka.
W duszach prym!
Dziś się rodzi Boży Syn!
Nie idźcie do Betlejem, tam nie ma Jezusa, to jakieś urojenia, tam idą tylko woły.
Nowonarodzonego, nowonarodzony Jezus przynosi zbawienie. Niech to zbawienie da zmarłym naszym druhom. I jeszcze strażacy pragną oddać im cześć.
Uwaga, włącz syrenę.